Pagan black metal najlepiej to się miał dawno, dawno temu, ale co pewien czas ukazują się takie albumy, które utwierdzają mnie w przekonaniu, że można nadal w tym gatunku zagrać coś naprawdę bardzo ciekawego, bardzo dobrego i bardzo godnego polecenia. I tak właśnie ku mojemu wielkiemu zaskoczeniu jest z najnowszym albumem Białego Witezia. Zapraszam. Ku mojemu wielkiemu zaskoczeniu, bo ja jakoś do tej pory z Białym Witeziem bardzo po drodze nie miałem. To znaczy, to były wydawnictwa solidne, ale nigdy mnie nie porywały. Kiedyś takiego grania było dużo więcej i jakoś inne nazwy bardziej przyciągały moją uwagę. Biały Viteź jakoś nigdy do końca mnie nie chwycił. Może było w tym wszystkim za mało takiego rasowego black metalu. No a teraz właśnie na tym najnowszym krążku Biały Viteź doskonale łączy klasycznie black metalową agresję z tymi wszystkimi pogańskimi, słowiańskimi elementami, tymi trochę folklorystycznymi, tymi rodzimowierczymi, tymi trochę właśnie folkowymi, ludowymi. Tutaj to wszystko jest wspaniale wyważone, no bo zawsze jak się nagrywa takie albumy, to istnieje ryzyko, że człowiek pójdzie trochę za daleko i wyjdzie z tego zwykła cepelia, wyjdzie z tego granie, wiecie, z gitarą podpiętą do dziupli i udawanie, że jest się wielkim wojem z przeszłości. Czasami to wjeżdża trochę za mocno i wtedy groteskowe czynią się takie wydawnictwa. Natomiast w Białym Witeziu tak nie jest. Przynajmniej oczywiście w tym najnowszym albumie, który zatytułowany jest Tam, gdzie odlatują kruki. On premierę miał w grudniu 2023 roku, wydany został przez Werewolf Promotion, wydany zresztą bardzo ładnie w Jewel Case na szczęście, co zawsze będę podkreślał, z bardzo ładną okładką, która tutaj zaraz wleci w wersji cyfrowej. To jest 9 kompozycji, 42 minuty, czyli nie jest to jakiś bardzo długi album i bardzo dobrze, bo dzięki temu dostajemy coś, co jest naprawdę skomasowanym uderzeniem. W środku jest obszerna wkładka i warto zaznaczyć, że ponieważ tutaj oczywiście teksty są polskie, wokale są polskie, no tutaj w tej obszernej wkładce znajdujemy teksty, a do tego angielskie tłumaczenia, więc jeśli ktoś z Poza granic naszego kraju chciałby sobie poczytać, o czym to też ten Biały Viteź śpiewa, no to będzie mu na pewno łatwiej dzięki tym angielskim wersjom tekstów. A Biały Viteź śpiewa o tym, o czym często śpiewane jest na tego typu albumach, przez tego typu zespoły. Oczywiście jest tutaj powrót do korzeni, powrót do przeszłości, jest trochę akcentów bitewnych, jest też sporo kulturowych, religijnych, rodzimowierczych. Także cały ten album w dużej mierze oczywiście przenosi nas tam, gdzie odlatują kruki, ale przenosi nas po prostu w przeszłość, pokazując nam różne jej aspekty. Powiedziałbym z tym mocnym akcentem bojowym, co już zaznaczone jest w pierwszej kompozycji, która teoretycznie jest samodzielną kompozycją jak najbardziej, ale dla mnie pełni rolę świetnego intro do całości albumu, szczególnie jeśli weźmiemy pod uwagę początek drugiego numeru, który jest niesamowicie agresywny, szybki i właśnie bitewny, więc to wprowadzenie do albumu w postaci pierwszej kompozycji, która jest bardzo rytualna, bardzo bojowa, to po prostu jest wezwanie do boju, wezwanie do walki. Wspaniale to zresztą brzmi. Bardzo dobrze się to łączy z początkiem i w ogóle z drugą kompozycją. Później w miarę upływu czasu różne elementy pojawiają się na tym krążku. Tam nie tylko jest szybko i nie tylko jest bitewnie, jest też momentami bardzo podniośle, jest też momentami wolniej, ku zadumie, jest też momentami bardziej duchowo. Świetną robotę czynią tutaj żeńskie wokale tych pań, które śpiewają na różne sposoby, jest kilka. Przeczytałem we wkładce, że część z nich tworzy na dobre band. Nie do końca potrafiłem znaleźć więcej informacji, może to powstało tylko na potrzeby tego albumu, nie wiem. Natomiast sprawdziło się i w dwóch czy trzech kompozycjach naprawdę świetnie one współgrają, te wokale z wokalami męskimi, wokalami czystymi, ale też i wokalami black metalowymi oraz z samą warstwą muzyczną. Biały Viteź stawia na agresję oczywiście, jest jej tutaj bardzo dużo, ale stawia też na melodie. Melodie, które są nie tylko kojarzące się z folkiem, choć takie też oczywiście tutaj są, bo w takim gatunku jak pagan black metal melodyka często jest gdzieś z góry już jakby troszkę określona i narzucona i trudno oczekiwać, że tutaj ta melodyka będzie stricte black metalowa, no bo wiadomo, że to jest troszkę inny rodzaj grania, inny wpływ ideologiczny, inne troszkę podejście i chcemy zaakcentować troszkę inny przekaz. Dlatego też Biały Viteź oczywiście nie stroni od tej melodyki ludowej, powiedzmy, tak ją nazwijmy, Ale stosuje też czasami riffy, akordy stricte black metalowe i to daje świetny efekt. Więc tej melodii tutaj jest dużo. Czyste wokale męskie, jeśli się pojawiają, też są naprawdę dobre. W żadnym momencie tego albumu nie mam wrażenia, że ktoś przesadził, że jest to właśnie, jak ja to lubię określać, cepelia, że jest to po prostu jakaś groteska i żenada. Nie, tutaj wszystko jest bardzo dobrze wyważone, a oraz przy okazji niesamowicie szczere. Niesamowicie szczere, choć często sama ta szczerość właśnie w takich projektach pagan black metalowych nie wystarczała, bo i tak brzmiało to często po prostu zabawnie. Natomiast tutaj brzmi to bardzo profesjonalnie i bardzo poważnie. A do tego właśnie szczerze i jest pełne pasji, serca, uczucia i ognia, bo krótko mówiąc, Biały Viteź tworzony jest przez ludzi, którzy już swoje lata mają, którzy od wielu, wielu lat trwają w swoich ideach, którzy niczego nie muszą robić i nikomu niczego udowadniać. Oni robią to, co chcą i to, co kochają i nie oczekują z tego tytułu jakichkolwiek wielkich zysków, grantów i tak dalej, wiecie. Dlatego wszystko tutaj, co znajdziemy na tej płycie, każdy jej element jest jak najbardziej oczywiście zamierzony, ale swoją drogą po prostu przepełniony szczerością i pasją. No bo żeby tak grać, to też trzeba to kochać. To też nie jest tak, że coś takiego można udawać, że coś takiego można zrobić sztucznie. Znaczy można, ale to będzie słychać, że to jest sztuczne. Natomiast Biały Viteź jak najbardziej robi to naturalnie. Z nich to po prostu wypływa, oni to przelewają w muzykę i to potem daje świetny efekt końcowy, tak jak w przypadku albumu Tam, gdzie odlatują kruki. No bo ten krążek ma 42 minuty, ale przelatuje momentalnie. Szczególnie dzięki właśnie tym szybkim kompozycjom, ale fajne jest to, że te szybkie kompozycje są też troszkę zrównoważone wolniejszymi, takimi bardziej, jakby to powiedzieć, kulturowymi, rodzimowierczymi, które pozwalają troszkę odetchnąć, pozwalają troszkę odsapnąć, ale też pozwalają dużo lepiej zanurzyć się, zagłębić i identyfikować z tym, co Biały Viteź nam przekazuje i z tym, co Biały Viteź prezentuje całym sobą, bo to nie tylko muzyka, ale też oprawa, też teksty, wszystko razem. Czyli możemy po prostu znaleźć tutaj wiele aspektów różnych. Dzięki temu to wszystko staje się szersze, bogatsze i dużo lepiej trafia do odbiorcy, niż gdyby było nakierunkowane tylko na przykład na samą bitewność. Oczywiście takie albumy też były, jak chociażby Thousand Swords, w którym tutaj sobie siedzę. Też nie przez przypadek w nim siedzę, bo Thousand Swords to był wspaniale bitewny krążek, taki też właśnie bardzo pogański. I Biały Viteź tutaj w dwóch kompozycjach Może za dużo powiedziane, że kojarzy mi się z tym, ale on też robi to samo, czyli tworzy tą barbarzyńską, pogańską bitwę muzyczną, tylko w zupełnie innym stylu. I oba te style oczywiście są świetne, natomiast wiadomo, że jest to troszkę inna bajka, chociażby ze względu na upływ lat. Ale chodzi mi o to, że po prostu to jest gdzieś ten rodzaj albumu, który w doskonały sposób potrafi wrzucić nas w ten swój świat. Biały Viteź, można by powiedzieć, że wręcz tą muzykę maluje. On całą tą historię, którą nam przedstawia, to są pejzaże malowane przed oczami i zagłębienie się w ten album pozwala nam naprawdę przenieść się w czasie, tak jak zagłębienie się w Thousand Swords pozwalało nam znaleźć się w środku totalnie krwawej bitwy. Także ja tutaj bardzo doceniam robotę wykonaną przez zespół, szczególnie właśnie wyważenie tych aspektów, bo o tym chyba mówiłem najmniej. Na tym albumie jest bardzo dużo rasowego black metalowego grania. I to mi się bardzo podoba, szczególnie ta druga kompozycja to jest niesamowity strzał, ale także jedna z kolejnych. One pokazują, że w muzykach Białego Witezia jest cały czas totalny ogień black metalowy i to potrafią to świetnie zmieszać właśnie z tymi elementami ludowymi, folkowymi, folklorystycznymi. Choć oczywiście to też nie jest tak, że można by powiedzieć, że Biały Viteź gra black metal plus folk. Nie, właśnie Biały Viteź gra mieszankę tych dwóch stylów. No i dzięki temu otrzymujemy oczywiście pagan black metal, bo pagan black metal w założeniu czymś takim miał być. I myślę sobie, że to jest jeden z najlepszych polskich pagan black metalowych krążków ostatnich lat, a może i nie tylko ostatnich lat. Także bardzo Wam polecam i polecam Wam tak bardzo, jak polecał Wam ten krążek Maria, czyli Kamil, w filmiku nagranym na swoim fanpage'u, ale tutaj nie będę tego przytaczał, tylko po prostu Wam to puszczę, bo świetnie oddał to. Trochę z przymrużeniem oka, ale tak naprawdę właśnie o to chodzi. To jest sedno takiego grania i sedno takich płyt. Kamil wyraził zgodę, żebym tutaj fragment tego puścił, więc puszczam Wam, bo naprawdę jest to urocze i myślę, że bardzo dobrze podsumowuje temat, a ja tutaj niepotrzebnie aż tak długo gadam. Także teraz zostawiam Was z Kamilem, a Wam bardzo dziękuję, no i do następnego.
Jeśli w poprzednim życiu byłeś wojownikiem, dzierżyłeś miecz z hartowanej stali, przemierzałeś konno lasy i knieje, a w zimnych strumieniach zmywałeś krew swoich wrogów, to jest duże prawdopodobieństwo, że nowa płyta zespołu Biały Viteź przypadnie Ci do gustu.
Jeśli szczęk oręża, wycie wilków, pohukiwanie sowy, szum rozłożystych starych wiekowych drzew, trzask płomieni trawiących dobytek konających wrogów były pieśnią twojego życia od narodzin aż do chwalebnej śmierci, jest duże prawdopodobieństwo, że pokochasz płytę Tam, gdzie odlatują kruki. Jeśli jednak w poprzednim życiu nosiłeś homonto i orano tobą pole, jeśli darłeś pierza na pierzyny, ucierałeś masło, wałkowałeś ciasto na pierogi, ściskałeś ciepłe wymiona krów, a nocami tuliłeś się do podbrzucha kozy, to niekoniecznie dla ciebie.